Paweł Krzemiński, witam Państwa w kolejnych rozmowach naPrawdę. Mamy już wiek dwudziesty pierwszy od lat kilkunastu. Rozpoczął się on rokiem jubileuszowym, dwutysięcznym, i dobry to asumpt, by przypomnieć sobie historię Kościoła, bo być może nie zadajemy sobie pytania, jakie fakty w ciągu tych dwóch tysięcy lat w historii Kościoła wystąpiły. A warto. O tym rozmawiać dziś będę z Państwa i moim gościem. Marcin Bąk, dziennikarz, publicysta i historyk. Witam. Dzień dobry.
Witam Ciebie, Pawle, witam oczywiście Państwa.
Kiedy można datować historię Kościoła jako jego początek? Czy to wtedy, kiedy Jezus powiedział w momencie prymatu Piotra do niego, ty jesteś Piotr, czyli skała, na tobie zbuduję mój Kościół, czy w momencie, kiedy nastąpiło zesłanie Ducha Świętego? A może jeszcze w jakimś innym?
Na pewno po zmartwychwstaniu Chrystusa. I to w ogóle dobrze, Pawle, że zadałeś takie pytanie, bo tak naprawdę, jeżeli mówimy o historii Kościoła, najważniejszym wydarzeniem jest powstanie Kościoła. Wszystkie inne istnieją tylko dlatego, że Kościół powstał. To jest bardzo ważne, bo wielu, no mówmy otwarcie, wrogów Kościoła sam ten fakt bardzo kwestionuje, tak? Czyli mówią, no Kościół powstał w wyniku jakiegoś tam działania Szawła, Saula z Tarsu, tak? Bardziej znanego jako święty Paweł, albo jakichś agentów rzymskich, którzy powołali Kościół kilkadziesiąt lat po Chrystusie, albo w ogóle powstał w drugim wieku z różnych grup chrystognostyckich, albo powstał w czwartym wieku przez Konstantyna Wielkiego cesarza stworzony i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeżeli chcemy naprawdę być zgodni z tym, co po prostu historia nam przekazuje, twarde dokumenty historyczne, to Kościół powstał mniej więcej trzydzieści lat po tak zwanym roku, pierwszym roku od narodzenia Chrystusa. Tak? Dokładnie nie wiemy, kiedy to było, ale mniej więcej trzydzieści lat.
W tej chwili wiadomo mniej więcej, że było to cztery lata przed naszą erą.
cztery do sześciu lat przed, tak, przed tak zwaną naszą erą, przed początkiem naszej ery. Natomiast no nie ulega wątpliwości, że został założony wśród grupy ludzi dogłębnie przekonanych o tym, iż ich pan, nauczyciel, rabbi z Nazaretu umarł i naprawdę zmartwychwstał. I to jest początek Kościoła. Dopiero ten moment. To oczywiście teologowie się spierają, oczywiście teologowie, osoby wierzące, tak, bo dla ateistów to jest zupełnie inna kwestia, ale osoby wierzące i, i badacze historii Kościoła z jakimś tam zacięciem teologicznym twierdzą, że, znaczy spierają się, tak, czy to jest moment zesłania Ducha Świętego, jak powiedziałeś, yy, czy Ostatnie rozesłanie, tak, w Galilei, ostatnie ukazanie się i rozesłanie z apostołów i uczniów w świat, czy ten moment, gdy Jezus już po zmartwychwstaniu trzykrotnie przypomina Piotrowi, że w pewien sposób utracił prymat i ponownie go odzyskuje. Oczywiście można, można się tu spierać, ale to są kwestie dni, tak, może tygodni. Na pewno świeżo po zmartwychwstaniu, po tych świętach Paschy, tak, czternastego dnia Nizan, kiedy Chrystus został, Jezus Chrystus został ukrzyżowany, po trzech dniach zmartwychwstał i wtedy narodził się Kościół.
To w kwestiach duchowych możemy oczywiście się spierać, w którym to było momencie, a jeśli chodzi o takie twarde fakty historyczne, czyli te pierwsze, te pierwsze wspólnoty chrześcijańskie, kiedy one, kiedy one zaczęły się zawiązywać?
Mówisz o twardych faktach historycznych i znowu tutaj najstarsze dokumenty historyczne, jakie posiadamy, to są tak naprawdę pisma wchodzące w skład Nowego Testamentu. To są listy świętego Pawła datowane na lata pięćdziesiąte mniej więcej. Nie wszystkie, bo one były pisane w ciągu kilkunastu lat. To są inne listy apostolskie, to są później już Ewangelie. I one pokazują nam świat tego pierwotnego Kościoła w ciągu dwudziestu, trzydziestu, czterdziestu lat po śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa, jak on się błyskawicznie no, rozprzestrzeniał. Rozprzestrzeniał się tak naprawdę korzystając z dróg, jakie były krwioobiegiem Imperium Rzymskiego.
Wszystkie drogi prowadzą do Rzymu.
Dokładnie tak. I bardzo szybko tam te pierwsze gminy zaczęły powstawać. Później pojawiają się dokumenty już niechrześcijańskie, polemiczne, bardzo często atakujące chrześcijaństwo, tak jak na przykład pisma Celsusa. Ale też są to już jakieś dokumenty świadczące o tym, że zaczyna rosnąć liczebnie i rosnąć obszarowo grupa no, twardych uparciuchów zwanych chrześcijanami.
Jaka była reakcja na ich rozprzestrzenianie się? Bo zanim nadeszły prześladowania, no to chyba jakoś się asymilowali z tymi społecznościami, które tam żyły i mieszkały na terenie Imperium Rzymskiego.
Wiesz, Pawle, ja nie jestem specjalistą od dziejów, od, od historii starożytnej. Przypomnijmy, to jest cały czas starożytność. Nie jestem specjalistą od tych początków chrześcijaństwa, natomiast mm, to jest sprawa dość złożona, bo przez długi czas, przez no, kilkadziesiąt lat do tak zwanej pierwszej wojny żydowskiej i do momentu zburzenia Jerozolimy, to jest tak, to jest rok siedemdziesiąty, chrześcijanie właściwie są Żydami.
Rok siedemdziesiąty.
I to nie tylko jeśli chodzi o ich pochodzenie, większość z nich to są, to są osoby wywodzące się z ludu Izraela, ale także o jakąś identyfikację religijną. Oni dalej sami siebie nawet traktują jako członkowie synagogi, członkowie zgromadzenia ludu Izraela. Oczywiście jest tam mnóstwo ludzi pochodzących z tak zwanych pogan. Tutaj warto zaznaczyć, że słowo poganie jest dużo późniejsze, pagano, i to jest greckie słowo już z czasów dużo późniejszych, oznaczające dosłownie, jakbyśmy powiedzieli, kmiotków, głupich kmiotków. Ono było nadawane przez właśnie chrześcijan wieśniakom, którzy jeszcze hołdowali jakimś pogańskim, jak my to mówimy, zwyczajom. Natomiast wtedy Żydzi mówili po prostu narody, tak? I ci chrześcijanie pochodzący z innych narodów, no właśnie problemy, które pojawiają się w listach Pawłowych, czy oni mają przestrzegać przykazań mojżeszowych, czy nie. Cały czas chrześcijaństwo jest traktowane jako specyficzna grupa, ale wciąż jeszcze w ramach religii mojżeszowej, religii, która ma swoją świątynię, swój kult. To wszystko rozbija się w momencie upadku Jerozolimy, niknie świątynia i drogi kościoła, drogi synagogi rozchodzą się na następne no, kilkanaście stuleci. Jak twierdzą niektórzy, rozejdą, zejdą się ponownie dopiero tuż przed paruzją. To jeśli chodzi o, o kontakty z Żydami, od tamtej pory no, stosunki kościoła i synagogi układają się coraz gorzej. Natomiast jeśli chodzi o te stosunki z owymi właśnie poganami, tak, czyli narodami, to bywa różnie. Czasem są ignorowani, są w ogóle niedostrzegani chrześcijanie. Grupka jakichś dziwacznych wyznawców jakiegoś dziwnego Chrystusa, nie bardzo wiadomo, o co chodzi. Czasem, to ciekawe, są oskarżani o ateizm. To jest jedno, jedno z ciekawszych zarzutów, jeden, jeden z ciekawszych, dla nas bardziej absurdalnych, ale zarzutów kierowanych przez pobożnych, zaznaczmy to, pobożnych ludzi antycznego świata pod adresem chrześcijan. Tak? No nie, nie wyznają bogów, nie składają ofiar bogom. To ateiści.
Stąd wzięły się prześladowania?
Również stąd. Jak często bywa z grupą stosunkowo zamkniętą, chrześcijaństwo było religią, przynajmniej przez pierwsze trzy wieki, bardzo elitarną. Nie, niełatwo było wejść do gminy chrześcijańskiej, wejść na pełnych prawach.
Dziś byśmy powiedzieli, że to sekta czy odłam raczej?
Pamięta, słowo sekta nam się kojarzy dość negatywnie, natomiast musimy pamiętać, że tu Językoznawcy, filolodzy klasyczni nie są do końca zgodni co do pochodzenia tej, tego słowa. Jedni twierdzą, że pochodzi od słowa seco secare, czyli odcinać, tak, że jest to jakiś odłam od czegoś większego. I, i ma to raczej takie negatywne wtedy obciążenie. Natomiast są tacy, którzy twierdzą, że to słowo pochodzi od czasownika sequor, podążać, iść za kimś. No i wtedy ma zupełnie neutralne obciążenie, czy, czy, czy zupełnie neutralne znaczenie. Więc jeśli pomyślimy chrześcijaństwo jako grupa podążająca za kimś, no to jak najbardziej sekta, tak. Tyle tylko, że ich no, współmie- współobywatele tych miast Rzymu, Aten, innych miast antycznych, no niekoniecznie patrzyli na chrześcijan jako na takich zupełnie niegroźnych sekciarzy. Jak każda zamknięta elitarna grupa wzbudzali mnóstwo podejrzeń, plotek, tak? Piją krew, kanibale, tak? Jedzą na swoich dziwnych, czarnych mszach jakieś ciało, tak? Prawda? Pa- pewno palą koty, pewno składają dzieci w ofierze. Lepiej nie, nie czczą naszych bogów, tak? Nie składają ofiar bogom.
Są podejrzani.
Są mocno podejrzani. Jakieś barany przybijają do krzyży, tak? To coś, coś podejrzanego. Pewno zatruwają.
A były takie zwyczaje, tak?
No, nie trudno się zorientować, że takie plotki bardzo łatwo jest wzbudzić. One tak naprawdę rodzą się same. Istnieje z pierwszej połowy drugiego wieku, nie, nawet wcześniej, przecież katastrofa w Pompejach miała miejsce dużo wcześniej. Jedno z graffiti na murze w Pompejach to jest taki obrazek dla nas chrześcijan bluźnierczy, ale dla ówczesnego Rzymianina zabawny, ukazujący osła przybitego do krzyża i podpis wymieniający imię jakiegoś Rzymianina, ten właśnie Rzymianin czci swojego Boga. I to, to miał być taki obrazek, tak jak teraz często piszemy Legia i tutaj trzy kropki, bądź Polonia trzy kropki, tak, żeby fanów klubu przeciwnego w jakiś sposób wkurzyć. Tak ten Rzymianin też chciał wkurzyć swojego sąsiada, przybijając osła do krzyża. Tak? Czyli jakieś plotki na temat tej dziwacznej religii już wtedy funkcjonowały. W momencie jakiegoś zamieszania, tak? Przychodzi zaraza, przychodzi głód, jakiś zamęt, pali się Rzym, tak? Bardzo łatwo jest oskarżyć tych, tych dziwnych, dziwacznych sekciarzy, którzy jeszcze na dokładkę nie czczą bogów, ateistów, tak? O no, najmroczniejsze rzeczy. I to się działo. Rzeczywiście były, były te prześladowania.
Czy pożar Rzymu był momentem kluczowym?
Tak się uważa, że pierwsza fala takich już konkretnych prześladowań, no, które przyszły z góry, tak? Nie jakiś tumultów, jakbyśmy to powiedzieli, wywołanych oddolnie, tylko prześladowań, które zostały administracyjnie pokierowane, to jest sprawa pożaru Rzymu za cesarza Nerona. No i później te prześladowania rzeczywiście przychodziły pewnymi falami. Oczywiście musimy mieć pełną świadomość, że to nie było tak, że codziennie przez trzy wieki ginęli na arenach paleni żywcem chrześcijanie. Przychodziły fale prześladowań, po czym to wszystko sobie wygasało spokojnie. Chrześcijanie wracali do swoich miast, nawet osiągali pewne miejsca w urzędach, awansowali w administracji, w armii. W armii to zresztą sprawa ciekawa. Chrześcijaństwo bardzo silnie współzawodniczyło z innym kultem, z kultem Mitry. Właściwie w drugim, zwłaszcza w trzecim wieku, tutaj losy się ważyły. Imperium mogło zostać mitraistyczne albo mogło zostać chrześcijańskie, dlatego że mniej więcej połowa żołnierzy była wyznawcami Mitry, połowa była wyznawcami Chrystusa.
Stąd też święty Ekspedyt, który był żołnierzem rzymskim i słowo expeditus oznacza żołnierz.
Expeditus, expeditus to jest łacińskie słowo oznaczające po prostu żołnierza. Expeditus bądź exercitus zamiennie z miles.
Czy on był w takim razie osobą mającą swoje imię, czy to jest taki święty dość ogólny?
Może to jest właśnie święty, trudno powiedzieć, bardzo wiele imion rzymskich było imionami zupełnie nic nieznaczącymi. Rzymianom rodziło się wielu synów, niewielu dożywało do męskiego wieku. Oni często nazywali swoich synów primus, secundus, tertius, septimus i tak dalej, i tak dalej. Po prostu pierwszy, drugi, trzeci, dziesiąty. Więc te imiona często, zwłaszcza w niższych klasach społecznych, nie, nie w rodzinach senatorskich, mogły nic nie znaczyć tak naprawdę. Czy było to jego imię? Trudno powiedzieć. Mogło być.
A dochodzimy do cesarza Konstantyna, a wtedy sytuacja chrześcijan zmienia się diametralnie, w bardzo krótkim czasie.
Tak, dlatego że jeszcze kilkanaście lat wcześniej chrześcijanie są prześladowani za cesarza Dioklecjana. Warto zaznaczyć, że są prześladowani, ale już nie jako malutka grupka, tylko oni stanowią potężną, wciąż jeszcze mniejszość, ale bardzo potężną. Zajmują już dość istotne pozycje w administracji, w armii właśnie, są już oficerowie. Z tamtych czasów pochodzą, pochodzi wiele legend martyrologicznych dotyczących oficerów rzymskich, którzy mając do wyboru złożyć ofiarę cesarzowi, który jest traktowany jako Bóg, czy nie zapierać się Chrystusa, tej ofiary nie składać, wybierają wierność Chrystusowi i śmierć. Tak? Po czym przychodzi cesarz Konstantyn Wielki i rzeczywiście sytuacja chrześcijan zaczyna się zmieniać bardzo szybko. Najpierw edykt tolerancyjny, który zrównuje chrześcijaństwo, warto to zaznaczyć, Zrównuje z innymi religiami, właśnie z mitraizmem, z dawnymi kultami rzymskimi, greckimi, a później chrześcijaństwo staje się religią państwową i stosunkowo szybko uzyskuje rangę takiej, no najpierw głównej, a potem jedynej religii w imperium.
I z jakim to się spotkało przyjęciem w Rzymie?
Musimy pamiętać, że w tym czasie to, co się dzieje ważnego w imperium, toczy się już nie w Rzymie, a w drugim Rzymie, czyli w Bizancjum, w Konstantynopolis, mieście Konstantyna, które sam cesarz założył własnoręcznie. Ciekawy zwyczaj, biorąc w ręce pług i mm, oborując naokoło obszar, na którym miasto miało być wzniesione, i tam przenoszą się tak naprawdę centra administracyjne, militarne, szkoły. Tam zaczyna bić serce imperium. Z jakim spotkało się ta, to, to nagłe wywyższenie, a może i nie tak nagłe chrześcijaństwa w, w imperium przyjęciem? Z różnym. Oczywiście przez długi czas jeszcze mieszkańcy wsi, zwłaszcza w dalekich prowincjach, żyli sobie po dawnemu. Tam chrześcijaństwo docierało bardzo wolno. Funkcjonowały jeszcze przez długi czas szkoły, jak wtedy już zaczęto mówić, pogańskie, tak? Czyli dawne szkoły filozoficzne w Atenach, w miastach greckich, po trosze w Aleksandrii, na tym dawnym hellenistycznym wschodzie. Funkcjonowały jeszcze przez pewien czas dawne centra kultu religijnego. Była nawet próba, byśmy to tak po marksistowskiemu <laughs> powiedzieli, odwrócenia koła historii za, za czasów cesarza Juliana, który przeszedł do historii pod mianem apostaty. Tak? On wychowany w chrześcijaństwie, później dokonał konwersji ponownie na taką religię. No nie była żadna konkretna religia pogańska, właściwie pewien taki synkretyzm religijny, bardziej myśl filozoficzna.
Politeizm.
Nawet trudno powiedzieć politeizm. On pragnął przywrócić dawną świętość Rzymu, którą sobie wyobrażał jako takie połączenie filozofii neoplatońskiej plus Marka Aureliusza, plus pewne elementy religii tej dawnej politeistycznej. Ale to już się nie udało. To już nie mogło się wtedy udać. Chrześcijaństwo, mówiąc kolokwialnie, zbyt mocno zapuściło swoje korzenie w struktury państwa.
Jakie były tego konsekwencje dla Rzymu?
No tutaj oczywiście na to pytanie y, odpowiedzi jest tyle, ile punktów widzenia, ilu historyków, dlatego że y, no, zwłaszcza ostatnio podnoszą się takie głosy na różnych portalach antychrześcijańskich, tak, gdzie, ale to nie są głosy nowe, właściwie już od czasów oświecenia one się pojawiają, gdzie Taka teza jest bardzo silnie promowana, że chrześcijaństwo zabiło Rzym, że ono zabiło antyk. Tutaj wszelkie pomysły spiskowe oczywiście mają pole do, do poży- i pożywkę wielką, bo także Żydzi wymyślili chrześcijaństwo po to, żeby pokonać swojego zwycięzcę, tak, swojego okupanta, czyli Rzym. Tak? Albo inna koncepcja, że chrześcijaństwo w ogóle zostało podrzucone gdzieś jeszcze z Dalekiego Wschodu.
Czyli teoria kukułczego jaja.
Tak, tak, oczywiście, że było to kukułcze jajo, które tutaj zatruło swoim jadem imperium, które w wyniku tego upadło. No, oczywiście tak nie jest, jeżeli się odrzuci na bok te, te sentymenty, a właściwie resentymenty antychrześcijańskie, to można popatrzeć, że właściwie chrześcijaństwo to było jedyne, jedyna struktura, jedyna instytucja, która się z tego antyku ostała, która wyszła, choć też mocno pokiereszowana, z antyku. Antyk zakończył się w ciągu kilkudziesięciu lat no, taką sporą katastrofą cywilizacyjną, przede wszystkim dla zachodniego imperium, ale ta katastrofa była przygotowywana wcześniej. Rzym się wypalił. Rzym się wypalił między innymi demograficznie. Rzymianom w pewnym momencie przestało się chcieć mieć dzieci. Zaczęła spadać liczba ludności. Zaczęły spadać wpływy z podatków, no bo jak jest mniej ludności, to jest mniej kasy w, z podatków. Zaczęło być mniej żołnierzy w armii, bo nie ma skąd tych rekrutów brać. I na opustoszałe ziemię zaczęły się wlewać początkowo całkowicie pokojowo plemiona tak zwane germańskie, barbarzyńskie, tak, które tam były osiedlane przez cesarzy, a później, ponieważ te tereny już nie były przez nikogo bronione, nastąpiło coś, co my nazywamy wędrówką ludów, tak, czyli kolejne plemiona tam Franków, Longobardów, Wandalów, Swebów, Burgundów i innych wtargnęły na obszar zachodniego Rzymu, no i zdruzgotały praktycznie wszystko, co, co tylko mogły zdruzgotać. Upadły dawne szkoły retoryki, na to wszystko patrzył staruszek, biskup Kartaginy, czyli święty Augustyn, ostatnimi westchnieniami oglądał upadek jego świata, bo Rzym był jego światem.
No wtedy Afryka była północną świetności, tak?
Była rzymska, tam mówiono po łacinie, znając oczywiście język grecki jako język drugi, język ludzi wykształconych. Natomiast to wszystko upadło, przyszli rzeczywiście barbarzyńcy, ludzie niepiśmienni, ludzie o znacznie niższej kulturze i zniszczyli, zrabowali, wyrwali klamki brązowe z drzwi, rozwalili schody, spalili to, czego nie mogli zabrać i oni zniszczyli antyk, nie chrześcijaństwo. Chrześcijaństwo, tak jak mówię, było jedyną strukturą, która choć pokiereszowana, jakoś się ostała. No i ostało się oczywiście chrześcijaństwo wschodnie i wschodnia część imperium, czyli To, co my nazywamy zbiorczo słowem Bizancjum. Tak? Tam się te struktury, choć też pokiereszowane, ostały nieco bardziej.
Doszliśmy do krańca antyku. Na tym zakończymy dzisiejsze spotkanie nasze, ale to nie koniec historii Kościoła, a raczej dopiero jej początek. Bardzo Ci dziękuję.
Ja również dziękuję.
Spotkamy się niebawem na dalszym ciągu opowieści o tym, jak toczyły się losy Kościoła na przestrzeni ostatnich dwóch tysięcy lat. Marcin Bąk, dziennikarz, publicysta i historyk, był Państwa i moim gościem. Paweł Krzemiński, dziękuję. Zapraszam na kolejne rozmowy naPrawdę.